W dzisiejszym odcinku wytłumaczę Ci, czym jest topspin i jak może on się nam przydać na korcie. Topspin jest to nic innego jak rodzaj rotacji, który nadajemy piłce w trakcie uderzenia. Zgodnie z naszym przykładem, patrząc od boku, nadając piłce rotację awansującą, będzie się ona obracała zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara. Jakie konsekwencje niesie ze sobą zagranie topspinem? Zagrywając piłkę topspinem sprawimy, że ta będzie szybciej opadać na kort, dzięki czemu oszczędzimy sobie wielu niewymuszonych błędów. Gracze, którzy charakteryzują się wysoką regularnością, w dużej mierze nadają mnóstwo rotacji swoim piłkom. Przykładem może być oczywiście Rafael Nadal, jego atomowy forehand. Maksymalną ilość obrotów na minutę, jaką zarejestrowano w trakcie jego uderzenia, to blisko pięć tysięcy obrotów. Ponadto będziemy mogli mocniej zagrywać piłki i grać je wyżej nad siatką, co spowoduje z kolei, że mniej piłek wyląduje w siatce. Aby lepiej zrozumieć, jak zachowują się piłki z topspinem, powinniśmy zapoznać się z tak zwanym efektem Magnusa. Obracająca się wokół własnej osi piłka tworzy cienką warstwę powietrza, która obraca się dookoła razem z nią. Kiedy to obracające się powietrze napotyka masy powietrza spowodowane tym, że piłka przemieszcza się w danym kierunku, dochodzi do ciekawego zjawiska. Powietrze, które okrąża piłkę z dołu, tak jakby zostaje przyspieszone i tor ruchu tego powietrza zostaje nieco zakrzywiony. Z drugiej strony powietrze, które mija piłkę z góry, zostaje spowolnione, ponieważ działają tutaj dwie przeciwne siły, a jego kierunek nie zmienia się. Zgodnie z trzecią zasadą dynamiki Newtona, dla powietrza skierowanego do góry powstanie przeciwna siła, która będzie spychała piłkę w dół. Zjawisko to można wytłumaczyć jeszcze w jeden sposób. Powietrze, które będzie się przemieszczało tak jakby pod piłką, zostaje przyspieszone, przez co ciśnienie tego powietrza zmniejsza się. Z kolei z drugiej strony powietrze zostaje ściśnięte, ponieważ dochodzi tutaj do starcia dwóch przeciwnie skierowanych sił. W związku z tym u góry piłki powstaje wyższe ciśnienie. Ta różnica ciśnień będzie spychała naszą piłkę w dół. Gracze, którzy potrafią nadać niebywałą rotację piłce, potrafią się bawić tą rotacją. Nie dość, że nadadzą piłce topspin, to dołożą jej także rotacji bocznej, dzięki czemu możliwe będzie zagranie tak zwanego banana shot.
Oh, unbelievable! How's that? Can you believe that shot from Nadal?
What a rally.
That is a joke.
Oh, <laughs> Verdasco even smiling. That was one of the best rallies of the tournament. The shot selection from both players here was just Verdasco, that backhand slice, that was absolutely brilliant. The forehand, what a joke that was.
<laughs> Great stuff from both men.
God.
Podsumowując, grając topspinem będziemy mogli grać bardziej agresywnie, będziemy mogli grać wyżej nad siatką, dzięki czemu będziemy popełniać mniej błędów i piłka taka grana na mączce odbija się bardzo wysoko, co może sprawić dużo problemów twojemu przeciwnikowi. Na dzisiaj to wszystko. Jeżeli spodobał Ci się ten film i podoba Ci się moja praca, to proszę zostaw kciuk do góry lub komentarz, a także zasubskrybuj mój kanał. Dzięki temu będę wiedział, że to co robię ma większy sens i mogę Wam w ten sposób jakoś pomóc. Do następnego razu. Ave Arka.